Dzięki aplikacji AZzardo Smart możesz zdalnie kontrolować produkty AZzardo. Korzystanie z niej jest bardzo proste. Pobierz aplikację na swój telefon ze sklepu Play lub App Store. Po włączeniu aplikacji zostaniesz poproszony o utworzenie konta. Rejestracja jest możliwa przez adres e-mail. Podaj swój adres e-mail i poczekaj na kod weryfikacyjny. Wpisz kod weryfikacyjny otrzymany w wiadomości e-mail. Podaj hasło, którego będziesz używać do logowania się na konto w aplikacji. Po utworzeniu konta przeniesiesz się do ekranu głównego aplikacji. Wybierz opcję Dodaj urządzenie, aby sparować pierwszy produkt. Wybierz rodzaj swojego urządzenia. Wybierz sieć Wi-Fi 2,4 GHz. Jeśli parujesz urządzenie z aplikacją po raz pierwszy, wprowadź hasło sieci Wi-Fi. Postępuj zgodnie z instrukcjami na ekranie i potwierdź włączenie trybu parowania, a następnie kliknij przycisk Dalej. Na ekranie wyświetli się procentowy postęp parowania urządzenia z aplikacją, a następnie pojawi się komunikat Zakończ. Po zakończeniu parowania uzyskasz dostęp do zdalnego sterowania produktem AZzardo. Będziesz mógł sterować urządzeniami elektrycznymi w swoim domu lub biurze.